Dzień dobry wam wszystkim. Good morning and you know. Chciałem was nie nudzić, ale gdy graliśmy w Phantom Forces na odcinku informacyjnym, to niestety, ale nic nie było słychać. Dlatego niestety muszę was ponudzić, grając w Backwoods Law. I dzisiaj nie będzie odcinek taki, jak widzicie, tylko dzisiaj będzie odcinek i graniowy, jak to powiedzieć, nie wiem, a także odcinek informacyjny. Najpierw informacja o mappingu. Pierwsza informacja o mappingu to taka, że mam nowy kanał do mappingu, który jeszcze widziałem, że nie każdy odwiedził, dlatego zachęcam do wejścia w link w opisie. O mój Boże. W link w opisie i ogólnie czekajcie. Chwilę. Momencik, chwila, moment. Right. Arrest i tak. Weźmy trespassing. Fleeing. Nie, no dobra, trespassing, dobra. Code for near.
Dobra, powróćmy do naszych dzisiejszych informations. Jak już wspomniałem, tak, mam kanał do mappingu, link w opisie. Zachęcam do subskrypcji, ponieważ druga informacja, ładne przejście z pierwszej informacji w drugą, to tutaj dam jakiś może efekt taki, wiecie, hehehe. Druga informacja. Dlaczego zachęcam do subskrypcji i do dzwoneczka? Gdyż iż, ponieważ z AP odcinki jeszcze tylko dwa pojawią się na głównym kanale, a kolejne będą się pojawiać na kanale do mappingu. Więc jeżeli chcecie oglądać mój mapping, to ja będę go oczywiście rozwijał, prawda? I jak wy będziecie subskrybować, to do mnie będzie motywowało. Dlatego dodam też seedlocka. Dlatego subskrybujcie. Ej. Moment. Turning. Więc teraz kolejna informacja, która jest bardzo ważna. Jest to informacja odnośnie pomysłów. Piszcie tutaj na czacie. There is stolen. Stolen. What type and team from. Dobrze. Lećmy dalej. Pomysły. Na czacie na żywo, teraz, na premierze. Na premierze. Piszcie pomysły do mappingu i w komentarzu na dole pod ostatnim filmem na kanale do mappingu. Jakie są jeszcze Ważne No. Oho! Oho, oho. Komentarze pod najnowszym filmem. Wyparowały mi informacje dla was z głowy. Kurde, to jest zbyt stresujące. Tak. Co jeszcze z informacji dla was? Na pewno taka informacja, że jeżeli do końca tego tygodnia na kanale do mappingu wbijemy 10 subskrypcji, pojawi się specjalny odcinek 10-15 minutowy i będzie to albo premiera, w której odpowiadam na wasze pytania, lub live, na którym odpowiadam na wasze pytania. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ja robię mapping, to piszcie na dole w komentarzu. Niestety, jak oglądałem poradniki kiedyś, jak się robi mapping, to znalazłem tam informację o Videomaker chyba, co doprowadziło do tego, że musiałem ten Videomaker odinstalować, bo mi jakiś wirus wkradł. No, dlatego robię to w zwyczajnym PowerPoincie. Co jeszcze? Co jeszcze? Okej. To jest bardzo dziwne. Dobra, nieważne, bo jakbyście nie wiedzieli, to do tego teamu trzeba nic nie robić, chyba tylko do głównej grupy dołączyć, a do tego albo trzeba kupić Game Passa, albo dołączyć do odpowiedniej grupy, której trochę trzeba poszukać. O, nie wiem dlaczego taka jest anomalia pogodowa. Nieważne.
North over. Can you stop messaging? Thank you. Dobra. Jakie tam są jeszcze informacje? Aha. Jeżeli to jest w ogóle kosmiczna perspektywa, ale jeżeli na tym kanale do końca roku szkolnego, tego roku szkolnego, czyli do mniej więcej 1 lipca, uda wam się na tym kanale, ja już zapowiedziałem, że to jest kosmiczna perspektywa, ale jeżeli, bo wszystko jest możliwe, uda wam się wbić na tym kanale do końca roku szkolnego, do 1 lipca, uwaga, powiedzmy 150 subskrypcji, to uwaga, to no, coś tam miałem wam powiedzieć. Aha, tak, to wtedy, gdy wbijecie tyle, to ja, czy tutaj się da ping? Zobaczyć, jaki jest ping. Tak jest, ej! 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 Dobra. Wróć tu. Tu. F, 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 F. Nie mogę nic zrobić, bo jest taki ping. Boże, jaki ping.
I teraz, to jak wbijecie tyle subskrypcji na tym kanale do końca czerwca tego roku, to uwaga, wyjawię wam największy sekret kanału Prosynox BFG. Ale dopiero jak wbijecie tyle subskrypcji, a jak nie wbijecie, to wam go nie wyjawię. Nie wiem, czy niektórzy wiedzą, może. Nie, no jedna osoba, jeden mój kolega ze szkoły wie o tym sekrecie. Boże, jaki duży ping! Co jest? Boże święty. Uff. No nieźle, powiem. 10, 15. O Boże. Tak, to wyjawię wam największy sekret tego kanału. Co do pojawiania się odcinków, to odcinki będą się pojawiać na kanale do mappingu co niedzielę o 17, jeżeli coś mi wypadnie, to o 18. I będzie tak, jeden miesiąc na mapping, czyli na kanał do mappingu, jeden miesiąc na normalny kanał. I tak na przemian, ponieważ powracam ze systematycznością. Z informacji raczej to by było na tyle, więc pożegnamy się w taki sposób, jak skończyliśmy. Znaczy, jak zaczęliśmy. Czyli subskrybujcie także kanał do mappingu, którego link macie w opisie. Lajkujcie także najnowsze filmy na kanale do mappingu, którego link macie w opisie, a także komentujcie, a także filmy, które są na kanale do mappingu. Komentujcie.
Ja ten film wam wrzucę jutro o godzinie 17 jako premierę. Ja na tej premierze będę, jak czegoś nie dosłyszeliście, to się zapytacie. I tylko nie piszcie 5 minut po rozpoczęciu, do 5 minut po rozpoczęciu filmu, gdyż z powodów szkolnych będę miał zajęcia pewne do godziny 17:05. Dlatego później będę odpowiadał. A teraz się żegnamy. Do widzenia. Cześć.